Zapraszam do teatru na dowolnie wybrany premierowy spektakl w którymś z łódzkich teatrów. No, jeśli ktoś chce, możemy tę wizytę zamienić na wizytę w muzeum, filharmonii, w jakiejś instytucji kulturalnej. To jest coś, co mogę Państwu zaoferować z pełną odpowiedzialnością. Oczywiście zwycięzcy tej licytacji wybierają, gdzie chcą iść, kiedy chcą iść, a już moja głowa w tym, aby był to wieczór niezapomniany. Dwie osoby, ja mam nadzieję, że także przyjmiecie mnie Państwo do tego towarzystwa. Chcemy spędzić bardzo miły wieczór. A po spektaklu, bądź po wernisażu, po koncercie, niespodzianka. Jaka? No, nie byłaby niespodzianką, gdybym nie powiedziała. W każdym razie zachęcam. Zachęcam, bo cel jest najważniejszy. To jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Oczekuję na tłumy chętnych i całe worki pieniędzy. Oczywiście, jak zwykle, zaczynamy od złotówki, także proszę się nie przerażać. Raz jeszcze zapraszam.